Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jan przywołał do siebie dwóch spośród swoich uczniów i posłał ich do Jezusa z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Gdy ludzie ci zjawili się u Jezusa, rzekli: Jan Chrzciciel przysyła nas do Ciebie z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? W tym właśnie czasie Jezus wielu uzdrowił z chorób, dolegliwości i uwolnił od złych duchów. Także wielu niewidomych obdarzył wzrokiem. Odpowiedział im więc: idźcie i donieście Janowi to, co widzieliście i słyszeliście. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni i głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię, a błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. <clears throat> Oto słowo Pańskie. <clears throat> Umiłowani siostry i bracia, <clears throat> prawie trzydzieści lat temu po otrzymaniu święceń kapłańskich trafiłem tutaj do budującej się nowej parafii na Czubach Matki Bożej Różańcowej. Wspominałem już wam o tym. I wówczas wielką podporą był dla mnie ksiądz Ryszard. Wówczas był proboszczem Świętej Rodziny. Dwanaście lat temu <clears throat> zostałem proboszczem parafii z budującym się kościołem świętego Jana Pawła drugiego na Wrotkowie. I wtedy spotkałem się ze zrozumieniem i z pomocą, z którą spieszył nam ksiądz prałat Tadeusz, wasz obecny proboszcz, a wówczas ekonom archidiecezji lubelskiej. Tak więc jestem tutaj na znanej dobrze mi ziemi i pośród bliskich mi osób. W tym roku Nasza parafia świętego Jana Pawła drugiego obchodziła dwanaście lat swego istnienia. Chociaż historia Centrum Jana Pawła drugiego w Lublinie jest zdecydowanie dłuższa. Świątynia papieska jest bowiem pierwszym etapem budowy Centrum Jana Pawła drugiego jako wotum wdzięczności archidiecezji lubelskiej za dar papieża Polaka. W sercu świętej pamięci arcybiskupa Życińskiego zrodziła się ta koncepcja, ta wizja i pragnęliśmy bardzo, aby właśnie ona była realizowana na Wrotkowie. Śmierć, jak to zwykle bywa, weryfikuje pewne plany. Świątynia jest znakiem tej, tego pierwszego etapu budowy Centrum Jana Pawła drugiego. Także możemy tam przybyć i zobaczyć jakby ten pierwszy etap, jakże ważny, upamiętnienia papieża Polaka. Czasami wierni pytają mnie, ile jeszcze czasu potrzebujemy, żeby dokończyć tego dzieła. Trudno powiedzieć. Nie ma jeszcze posadzki w kościele, ołtarza, tabernakulum, chrzcielnicy. To wszystko jest w tej chwili po prostu tymczasowe. Trzeba jeszcze zamówić wizerunek patrona parafii, obraz Matki Bożej, Matki Kościoła. To wszystko jeszcze przed nami, ale cieszymy się, że, że toczy się życie parafialne, że ludzie się modlą, że są wspólnoty w Kościele. Z Bożą pomocą i za przyczyną świętego Jana Pawła drugiego te prace na pewno będą postępować. W pierwszą niedzielę Adwentu rozpoczęliśmy nowy rok liturgiczny, którego hasłem w ramach programu duszpasterskiego są słowa: wierzę w Kościół Chrystusowy. Kościół, którego założycielem i głową jest Chrystus, poddawany jest na przełomie dziejów licznym próbom. Trudno jednoznacznie ocenić, które czasy dla nas, praktykujących wiarę, były łatwiejsze, te obecne czy te sprzed kilkudziesięciu lat. Pamiętam z moich czasów seminaryjnych wypowiedź jednego starszego kapłana, który ze współczuciem ku naszemu zdziwieniu zwracał się do nas, mówiąc: szkoda mi was, bo czasy, które idą, będą dla Kościoła trudnym wyzwaniem, a wy będziecie narażeni na szyderstwa i wystawiani na liczne ataki. <clears throat> Nie ma właściwie dnia bez deprecjonowania w prasie czy w innych mediach wiary, ludzi Kościoła, czy stanu naszego chrześcijaństwa. W minionym roku po raz pierwszy w historii naszej parafii mieliśmy misje święte. Prowadził je przyjaciel świętej pamięci księdza Piotra Pawlukiewicza, znanego i cenionego kaznodziei, rekolekcjonisty, ksiądz prałat Bogusław Kowalski z Warszawy, który ma dowcip na każdą chwilę i okazję. Warto czasami go gdzieś tam na YouTubie pooglądać, księdza Bogusia. Zapytałem go, co on głosi, jeśli pragnie powiedzieć, dać przekaz o Kościele. W tej katechezie o Kościele. Co mówi? Jak postrzega to, co się dzieje teraz? Co myśli i co mówi o tych, którzy wznoszą antyklerykalne hasła? Przecież w większości z nich to są wszystko ochrzczeni katolicy. On powiedział mi, że Kościół jest jak matka. Ile razy się zdarza, że dzieci ją lekceważą, zapominają o niej, a nawet formują do niej swoje pretensje o majątek, o porządek, o to, że kogoś bardziej faworyzuje. Jednak kiedy wracają do rodzinnego domu, zawsze ich przyjmie, a nawet ich przytuli ku ich zdziwieniu. Jest nadzieja, że ci wznoszący swój głos przeciw wierze i Kościołowi pewnego dnia podejmą refleksję i znajdą na nowo swoje miejsce w Kościele. Bycie świadomą cząstką Kościoła Chrystusowego to powód do dumy. Powód do dumy, gdyż ja, słaby człowiek, umożliwiam Chrystusowi, by dotarł z dobrą nowiną do otaczających mnie ludzi. Święty Jan Paweł drugi w przemówieniu wygłoszonym podczas spotkania ekumenicznego z młodzieżą szwajcarską w Bernie w dwa tysiące czwartym roku powiedział: chrześcijaństwo nie jest jakimś rodzajem kultury czy ideologii, systemem wartości i zasad, nawet bardzo wzniosłych. Chrześcijaństwo to osoba, obecność, oblicze. To Jezus, który daje człowiekowi sens i pełnię życia. W podobnym duchu nauczał Benedykt szesnasty, mówiąc: Kościół to Chrystus i my, Chrystus z nami.
On jest z nami tak, jak winny krzew jest ze swoimi latoroślami. Poprzez Kościół Chrystus oczyszcza nasze serca, oświeca nasze umysły, łączy nas z Ojcem i w jednym duchu skłania do praktykowania na co dzień chrześcijańskiej miłości. Kościół to Chrystus i my. Jakie jest Twoje zaangażowanie w życiu Kościoła? Jak Ty pozwalasz Chrystusowi działać w Tobie dziś? Pozwólcie na małą dygresję, anegdotę. Pan Jezus w niebie pyta się Boga Ojca: tato, tato, pamiętasz to kółko wędkarskie, które założyłem w Galilei nad jeziorem Genezaret? No tak, pamiętam. Ono jeszcze funkcjonuje. Tylko dzisiaj ludzie nazywają to kościołem. No tak żartobliwie by można powiedzieć o Kościele i o nas, przygodnych i sezonowych uczestnikach wędkowania. To nie może być dla ciebie przygodna, przypadkowa instytucja, z którą się czasami identyfikujesz, bo to jest mistyczne ciało Chrystusa, a ty w nim odgrywasz naprawdę ważną rolę. Ty nie jesteś organem czasowo przyczepionym do tego ciała. Zostałeś wszczepiony na sposób trwały. I nawet apostazja, porzucenie Kościoła nie wymarze tego. Święty Paweł dopowie, nic nie zdoła nas odłączyć od miłości Chrystusowej. Myślę, że także w tym kontekście można te słowa przywołać. No tak, powiedzielibyśmy, sami sobie na to zasłużyliśmy. I duchowni, i świeccy. I postawiono nas przy jednej opcji politycznej, a nie przy człowieku, który, jak uczył nasz święty papież z Polski, jest pierwszą i podstawową drogą Kościoła, drogą jego codziennego życia i doświadczenia. Naprawdę świeccy mają odgrywać w nim ważną rolę, nie tylko księża. Nie możemy myśleć, że wierni świeccy ciągle są w jakiejś poczekalni życia parafialnego i dopiero kiedy wejdą na właściwe pokoje, to będzie można im jakoś odpowiedzialność powierzyć. Każdy, kto uwierzył, już może być odpowiedzialny za głoszenie wiary.
O świeckich w Kościele, którzy nie są za aktywni w parafii, mówi się, że jest to uśpiony olbrzym. Uśpiony olbrzym. Jeden z biskupów polskich pytany o to, jak obudzić olbrzyma w nas, powiedział: pierwsze, co możemy zrobić, to modlitwa, żeby chrześcijanie trzymali się wartości ewangelicznych, żeby nie żyli w hipokryzji, nie sprzedawali prawdy za pieniądze i inne korzyści materialne. Potrzebne są spotkania, wymiana myśli, jakie się, jak się organizować, żeby formować liderów wśród laikatu, którzy wchodziliby w różne sektory życia publicznego. Jak wyjść, bracie i siostro, do misji już jako obudzony olbrzym? Jak wyjść? Można od czegoś zacząć. Jak widzisz, że ten dzisiejszy Kościół jest w mediach werbalnie okładany i wprost, choćby przez napisy, które czasami pojawiają się na murach, to proszę cię, nie chowaj głowy w piasek. Uznaj fakty okazujące stan rzeczy i weź go w obronę. Jaką postawę przyjąć wobec tych ataków na Kościół? Nie przyznawać się, że jestem jednym z nich? Nie przyznawać się, że ja też ten Kościół tworzę? To coś przypomina jak, jak dialogowane kazanie, które prowadzi kapłan z dziećmi. Często stawia podchwytliwe pytania, a dzieci są tak szczere, że aż do bólu. Rodzice, słuchając tych wypowiedzi dzieci, czasami wolą gdzieś się schować. A potem, kiedy wracają z ławecz, do ławeczki te dzieci, to ci rodzice jakby tak specjalnie się nieco osuwają, odsuwają, żeby przypadkiem to nie pomyśleli inni, no właśnie, to już wiemy, z jakiego domu jest, jest to dziecko. Drodzy moi, w sytuacjach trudnych uwierzcie, uwierzcie, potrzebujemy wsparcia od siebie i potrzebujemy modlitwy za siebie. Potrzebujemy być razem. Potrzebujemy czuć się współodpowiedzialni. Posmutniał ksiądz proboszcz z Przywodowa, bo w dniu wybuchu tej rakiety nikt nie przyszedł do kościoła na mszę świętą. Ludzie pozamykali się w swoich domach, nie zainteresowali się tym, jak inni przeżywali to wydarzenie.
A jak to było kiedyś, kiedy atakowali wiernych na Wołyniu, o czym pisze choćby Krzesimir Dębski, wspominając losy swojej rodziny, kiedy tsunami uderzyło w ląd na Tajlandii, ludzie szukali schronienia w kościele i tam znajdowali ocalenie. Drodzy moi, jesteśmy dla was, bo my wszyscy jesteśmy Kościołem. Przypomnij sobie tę scenę, tak ważną dla naszej wiary, dla troski o Kościół. Kiedy Pan Jezus pyta się: Piotrze, czy mnie miłujesz? Dziś się pyta ciebie, czy miłujesz mnie? Czy miłujesz ten Kościół? Dlaczego kocham ten Kościół? Dlaczego warto być w Kościele? Pani profesor Kaja Kaźmierska, socjolog z Uniwersytetu Łódzkiego, w panelu dyskusyjnym zorganizowanym przez Katolicką Agencję Informacyjną na temat właśnie tego udziału w życiu Kościoła, troski o Kościół Chrystusowy. Ona mówi, mówi jako człowiek wierzący, praktykujący. Powiedziała, zamiast wierzyć w Kościół, to wolę mówić, że ja kocham Kościół. Kocham Kościół. Podstawą wiary w Kościół jest miłość Kościoła. Jak to wszystko przetrwać? <clears throat> Trzeba wspierać małżeństwo i rodzinę. To prawie jak to codzienne motto, które tutaj przywołuję, że przyszłość świata ludzkości idzie przez rodzinę. Trzeba wspierać małżeństwo i rodzinę. Kardynał Carlo Caffarra, zmarły w dwa tysiące siedemnastym roku, arcybiskup Bolonii, jeden z najbliższych współpracowników świętego Jana Pawła drugiego, uważa, że dziś wypełnia się to, co przed laty zapowiedziała mu siostra Łucja, jedna z tych dzieci, wizjonerów, dzieci fatimskich. Kiedy Jan Paweł drugi powierzył mu utworzenie w Rzymie Instytutu Studiów nad Małżeństwem i Rodziną, kardynał Caffarra wysyła do wizjonerki z Fatimy krótką prośbę o modlitwę. W odpowiedzi otrzymał długi list.
w którym siostra Łucja zapowiedziała, że Ojcze, nadejdzie czas, kiedy decydująca konfrontacja między Królestwem Bożym i szatanem będzie dotyczyć małżeństwa i rodziny. Podkreśliła też, że ci, którzy będą pracować na rzecz małżeństwa i rodziny, będą musieli przejść przez próby i ucisk. Dodała jednak: nie lękajcie się, Matka Boża już zmiażdżyła mu głowę. Jestem przekonany, że to, co powiedziała siostra Łucja, wypełnia się w naszych czasach. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy obchodzony był Międzynarodowy Rok Rodziny, Jan Paweł drugi beatyfikował dwie kobiety. Obie realizowały w życiu swoje powołanie jako żony i matki. Pierwsza z nich to Joanna Beretta Molla, która żyła w wyjątkowo szczęśliwym małżeństwie i szczęśliwej rodzinie. Przeżyła niespełna czterdzieści lat, a zmarła po urodzeniu czwartego dziecka. Zupełnie inaczej wyglądało życie małżeńskie drugiej ze wspomnianych kobiet. Mistyczka Elżbieta Conori Mora. Wręcz od początku małżeństwa modliła się za niewiernego męża. Dopiero po jej śmierci mąż nawrócił się, wstąpił do zgromadzenia zakonnego i pokutował za wcześniejsze grzechy. Obie kobiety realizowały w całej pełni miłość małżeńską w codzienności i to stanowiło ich drogę do świętości w sakramentalnym związku. Bracia i siostry, pozwólcie, że przywołam jeszcze jedną postać. Zmarły w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku arcybiskup, arcybiskup Fulton Sheen, kandydat na ołtarze, charyzmatyczny kaznodzieja i rekolekcjonista, wizjoner, patrzy na współczesny Kościół i mówi: Kościół dzisiaj jest wystawiony, wystawiany na próbę. Musimy być lepsi niż kiedykolwiek przedtem i musimy wiedzieć, że jesteśmy częścią wielkiego ciała mistycznego, które jest w całym świecie, które ogarnia cały świat. Dziś jedynym argumentem mogącym przekonać innych do Chrystusa jest świętość. Świat słyszał już wszelkie inne argumenty. Może je wszystkie odrzucić, oprócz tego jednego – świętości.
Święci na miarę Emilii i Karola Wojtyłów, święci na miarę Wiktorii i Józefa Ulmów, męczeńskiej rodziny zamordowanej wraz z siedmiorgiem dzieci w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Święci, tak jak święty Louis Zelia Martin, rodzice świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, czy błogosławieni Luigi i Maria Beltrame Quattrocchi. To oni reformują Kościół i motywują innych do żarliwego wyznawania wiary, do świadectwa wiary. Takie jest wyzwanie dla Kościoła dziś. O ile w pierwszych wiekach wiarę ugruntowali męczennicy, w wiekach średnich reformatorzy Kościoła, a potem misjonarze męczennicy, to dziś święte małżeństwa i rodziny mają stać się ostoją wiary prawdziwej i mocnej. Drodzy moi, kończąc, życzę wszystkim uczestnikom tych rekolekcji adwentowych, abyście byli wymownymi świadkami Bożej miłości. Proszę, dochowajcie wierności Panu Bogu. Dochowajcie wierności podjętym ślubom i zobowiązaniom. I bądźcie pełni ducha. Przyszłość ludzkości ma przyjść przez rodzinę. Daj Boże, przez Twoją rodzinę. Amen.